Alright, zaczynamy. Dzisiaj praktyka wzmacniająca tyły nóg. Nie przedłużając i nie kradnąc już więcej <laughs> Twojego czasu, przejdź sobie do pozycji klęku podpartego. Rozłóż kolanka troszeczkę szerzej, może to być nawet na szerokość maty. I wpłyń sobie do pozycji dziecka, jeżeli chcesz, podłóż sobie coś pod pośladki. Wyciągamy się tutaj tak, żeby było Ci wygodnie, jakkolwiek chcesz sobie zmodyfikować tą pozycję. Your choice. Zrób wszystko, co możesz, żeby zostać przez chwilkę, znaleźć tutaj wygodę. Możesz zamknąć na chwilkę oczy. Daj sobie kilka spokojnych oddechów. Wykorzystując ten pierwszy moment podczas praktyki, żeby zatrzymać się, przyjrzeć swojemu ciału. W końcu poruszało się być może dzisiaj z Tobą cały dzień. Chcemy sprawdzić, jak czuje się Twoje ciało, jak czują się Twoje nogi, pośladki, z czym dzisiaj zaczynamy tą praktykę, ale też chcemy troszeczkę zaznaczyć ten moment początku praktyki, początku świadomego ruchu, zostawiając wszystko to, co działo się poza matą, zanim się na niej pojawiłeś, pojawiłaś. Kiedy będziesz gotowy, wyciągnij ręce przed siebie, przejdź do klęku podpartego. Wracamy sobie do tego klęku, układając kolana teraz z powrotem pod biodrami i kilka krowich, kocich grzbietów. Na początek bardzo intuicyjny ruch, znajdując swobodę tego ruchu, poruszając się mięciutko. Świetnie. I szukamy już teraz neutralnych pleców. Izolujemy sobie teraz ruch w naszej miednicy, poruszając miednicą do przodu i do tyłu. Szukamy świadomości, mapujemy miednicę. Staramy się jak najbardziej uważnie poruszać miednicą przód i tył. Super. I szukamy takiego miejsca, w którym miednica będzie neutralnie, czyli złoty środek pomiędzy przodem i tyłem, tyłopochyleniem miednicy. Unosimy prawą nogę. Kolanko ugięte, przyciąg-, ugięte, przyciągnij piętę do pośladka, stopa point. I zrobimy kilka uważnych krążeń prawą nogą, przyciągając kolano do klatki piersiowej, wyciągając kolanko do prawej strony, wycofując kolano, odkręcając udo do podłogi. Jeszcze dwa takie krążenia. Znowu ten ruch niech będzie bardzo uważny, wyizolowany, czyli staramy się, żeby miednica, całe ciało pozostało w, bez-, w takim względnym bezruchu. Porusza się tylko noga i odkręcamy Ten ruch wychodząc najpierw na zewnątrz, wciągając nogę pod swoją klatkę piersiową i wracając do tyłu. I jeszcze dwa krążenia. I te krążenia to już naprawdę <laughs> może być ciężka praca. Zostało nam jeszcze jedno. Super. Odkładamy prawe kolanko na matę, zmieniamy stronę, unosimy lewą nogę, kolanko ugięte, stopa point, przyciągamy piętę do pośladka i przyciągnij kolano do klatki piersiowej, przyciągnij na zewnątrz, wyciągnij do tyłu maty, odkręć udo do podłogi. Jeszcze dwa takie krążenia w pełnym zakresie. To powinno być dosyć intensywne. Czyli autentycznie chcemy wejść we wszystkie zakresy i odkręcamy teraz, wyciągając nogę na zewnątrz pod naszą klatkę piersiową i wycofując do tyłu. Świetnie, jeszcze jedno takie krążenie. Pięknie. I wracamy lewym kolanem na matę. Prawa noga do góry, to samo, kolanko ugięte, to samo ułożenie nogi, nie to samo <laughs> ćwiczenie. Z wdechem krowi grzbiet, przeciągnij klatkę piersiową pomiędzy ramionami, spróbuj przyciągnąć piętę jeszcze mocniej do pośladka, unieś kolano wyżej, noga zostaje w tym samym miejscu. Koci grzbiet, zaokrąglamy plecy, staramy się podwinąć miednicę na tyle, ile to możliwe, zaokrąglić plecy i jeszcze raz krowi grzbiet. Wyciągnij nogę do góry, zaokrąglij plecy, koci grzbiet, noga cały czas zostaje w tym samym miejscu. Jeszcze trzy razy. I jeszcze dwa. I jeden. Zaokrąglij plecy. Pięć pulsów prawą nogą. Unosimy ją do góry. Pięć, cztery, cały czas zaokrąglamy plecy. Dwa, jeden. Odkładamy prawe kolanko na matę. Kilka krążeń miednicą w jedną, w drugą stronę. Możemy nawet potrząsnąć kuperkiem. <laughs> I druga strona. Unosimy lewą nogę, kolanko ugięte, piętę przyciągaj do pośladka. Krowi grzbiet, wklęsłe plecy, unosimy kolano wyżej. Wydech, noga zostaje w tym samym miejscu, zaokrąglij plecy, koci grzbiet. I jeszcze cztery razy. Jeszcze trzy, dwa i jeden. I zostajemy w kocim grzbiecie. Pięć pulsów lewą nogą, unosząc ją do góry. Jeszcze pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Odkładamy lewe kolano na matę. Kilka krążeń miednicą. Może narysuj teraz ósemki swoją miednicą w jedną, w drugą stronę.
Pięknie. Ekstra. Barki zostają nad dłońmi, zacieramy stopy, unosimy kolanka tuż nad matę. Szukamy jeszcze raz ruchów miednicą, przód i tył. Teraz w takim klęku podpartym, z większym wyzwaniem, bo z kolanami w górze, ale może znajdziesz teraz troszkę większą ruchomość miednicy. Super, znajdź neutralną miednicę, wycofując bioderka, wchodzimy sobie do psa z głową w dół. Wędrujemy małymi krokami na początek maty. Możesz spojrzeć pomiędzy swoje dłonie i wędrujemy jak najbliżej swoich dłoni. Kolanka mogą być ugięte, z wdechem unieś tułów do połowy. Wydech, skłon do przodu. I luzik, tutaj możesz się troszkę pokołysać. I kiedy poczujesz, że jesteś gotowy, gotowa, unosimy tułów kręg po kręgu. I luzik. O, potrząśnij troszkę nogami, może strzepnij nogi. Świetnie. Zrobimy sobie teraz kilka skłonów dzień dobry <laughs> na jednej nodze. Stajemy sobie na prawej nodze. Lewa stopa może odłożyć się na palcach obok prawej stopy albo troszkę dalej. Staramy się utrzymywać cały ciężar ciała na prawej nodze. Lewa noga jest tylko dla wsparcia, czyli ona ma nam pomóc troszkę znaleźć tutaj balans. Odłóż dłonie na swoje bioderka. Możesz jeszcze, zanim zaczniemy się ruszać, troszkę je pogładzić, poczuć, gdzie one się znajdują w przestrzeni. I utrzymując kręgosłup wydłużony, pochylamy się tułowiem do połowy. Może to być do połowy, może być tuż przed połową, a być może znajdziesz kontrolę ruch w miednicy, żeby nawet zejść niżej. Chcemy znaleźć aktywność z tyłu nogi i wrócić, wypychając się z nogi do góry. I jeszcze cztery razy. Szukamy aktywności z tyłu nogi. Biodro mniej więcej nad naszą stopą i wracamy do góry, czyli nie chcemy też wypinać pośladków do tyłu. Utrzymujemy nogę wydłużoną, biodro nad stopą, pochylamy się do przodu. Super. I wracamy do góry. Jeszcze dwa. Super. Ostatni raz schodzimy w dół, zostajemy w dole. Znajdź swoją, swój maks, pozycję, w której będziesz mógł zostać na pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Nie unosząc się, wchodzimy do wojownika trzeciego. Unosimy tylko lewą nogę i przyciągamy ją z powrotem do prawej. Jeszcze cztery, Trzy, dwa i jeden. Odkładamy stopę z tyłu, oba kolana ugięte pod kątem prostym. Miednica neutralnie. Możesz poszukać neutralnej miednicy, poruszając tutaj miednicą do przodu, do tyłu. Unieś ręce do góry. Wyobraź sobie, że chcesz wypchnąć kamień, który jest za Twoją stopą, wypychając piętę do tyłu maty. Miednica cały czas w jednym miejscu. Dłonie przed klatkę piersiową, wojownik trzeci na ugiętej nodze. Wyprostuj nogę, na której stoisz. Stopa jeszcze raz do tyłu maty. Unieś ręce. Złóż dłonie, kciuki na tył szyi. Z wdechem wyprostuj ręce. I wracamy na początek maty, dostawiając lewą stopę do prawej. Hu, jak Twoja noga? Porównaj nogę prawą z lewą. Robimy teraz drugą stronę. Stając na lewej nodze, prawa dla balansu. I skłaniamy się do przodu. Jeżeli chcesz, to jeszcze pogładź szybko swoje biodra. <laughs> I pochylamy się do przodu, do połowy i wracamy do góry. I jeszcze cztery, trzy, dwa. Ostatni raz zostajemy w dole na pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Unieś prawą nogę, wojownik trzeci. Przyciągnij stopę do lewej. I jeszcze cztery, trzy, dwa. I ostatni raz zostajemy w wojowniku trzecim. Prawa stopa do tyłu maty. Oba kolana ugięte pod kątem prostym. Prawe kolano tuż nad matą. I poruszaj chwilę miednicą do przodu, do tyłu. Poszukaj neutralną pozycję dla swojej miednicy. Ręce do góry. Wyprostuj nogę z tyłu. Wojownik trzeci. Przeciągamy się do przodu. Wyprostuj nogę, na której stoisz. Stopa do tyłu maty. Pozycja wykroku, ręce do góry. Złóż dłonie, kciuki na tył szyi i z wdechem wyprostuj ręce. Wracamy na początek maty, prawa stopa do lewej. O, kilka krążeń biodrami w jedną, w drugą stronę. I odkładamy sobie dłonie na miednicy, z przodu miednicy. Robiąc skłon do przodu, zsuwamy dłonie w dół, przodami, przodami nóg po stopach i wracamy do góry przez tyły nóg, przez łydki, za kolanami, tyły nóg, przez pośladki. Jeszcze dwa razy. Dłonie zsuwają się po przodach nóg, po stopach i wracamy, gładząc sobie tyły nóg, pośladki. Ostatni raz.
Świetnie. Wracamy na początek maty, jeżeli tak jak ja przemieściliście się gdzieś indziej. Stajemy sobie znowu na prawej nodze, lewa stopa dla wsparcia, skłon do połowy. Zostajemy od razu tutaj na pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wyprostuj lewą nogę, wojownik trzeci. Super. Zostajemy tu na pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Stopa do tyłu maty, jak najwolniej odłóż ją na matę. Oba kolana ugięte pod kątem prostym, ręce do góry. Wyprostuj nogę z tyłu. Wojownik trzeci na ugiętej nodze. Świetnie, wyprostuj nogę, na której stoisz. Stopa do tyłu maty, pozycja wykroku, ręce do góry. Złóż dłonie, kciuki na tył szyi. Z wdechem wyprostuj ręce. Dłonie do klatki piersiowej. Wracamy na początek maty. Stajemy od razu na lewej nodze, prawa dla wsparcia. Skłon dzień dobry, pochylamy się do połowy. Zostajemy tutaj na pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Wojownik trzeci, unieś prawą nogę. Wypychamy piętę do tyłu maty, unosimy ją do sufitu i zostajemy tu na pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Stopa do tyłu maty, oba kolana ugięte pod kątem prostym, ręce do góry. Wyprostuj nogę z tyłu. Wojownik trzeci na ugiętej nodze. I wyprostuj nogę, na której stoisz. Stopa do tyłu maty, pozycja wykroku, ręce do góry. Złóż dłonie, kciuki na tył szyi. Wyprostuj ręce. Super, dłonie przed klatkę piersiową, wracamy prawą stopą do lewej. Znowu luzujemy się. O, możesz potrząsnąć troszkę nogami. Stajemy sobie stopami na szerokość bioder i staramy się unieść prawe bioderko do góry i lewe. I jeszcze kilka razy na każdą stronę. Uuu, świetnie. Mm, poszukaj w tym przyjemności, trochę przeciągania. Pięknie. I skłon do przodu, kładząc się po przodach nóg i do góry przez tyły nóg. Świetnie. Gładzimy sobie jeszcze pośladki, miednicę i powolutku schodzimy sobie do pasywnego przysiadu. Możemy przez takie <laughs> kręcące ruchy, luzując jeszcze miednicę. I delikatnie kołyszemy się tutaj do jednej, do drugiej strony. Mm, świetnie. Wyciągamy ręce do przodu, zaokrąglij plecki i pokołysz się znowu tutaj.
Ekstra, wypychając się dłońmi, unieś powolutku tułów, usiądź na macie, wyciągnij nogi przed siebie, pomachaj nimi troszeczkę. Możesz pogładzić sobie tyły nóg. O, świetnie. I na chwilkę znajdziemy bardzo mięciutki skłon do przodu. Z zaokrąglonymi plecami. Chwytamy się gdzieś za nogi. Super. O, plecki zaokrąglone, broda do mostka. I z kolejnym wdechem krowi grzbiet, wklęsłe plecy. Pochylamy miednicę troszkę do przodu. Z wydechem jeszcze raz zaokrągli. I jeszcze raz wdech. Krowi grzbiet, wydech, zaokrągli koci grzbiet. Super. Kręg po kręgu unosimy się do góry. Przyciągnij prawe kolanko do klatki piersiowej. Obejmij lewym ramieniem swoje prawo kolano. Przenieś prawą rękę za plecy. I obejrzyj się za prawą, za prawym barkiem. Delikatnie wciskaj prawą nogę w swoją rękę. Ręka oporuje. Ekstra. I wracamy do centrum. Druga strona. Przyciągnij lewe kolano do klatki piersiowej. Obejmij je swoim ramieniem. Lewa ręka za plecki. Obejrzyj się za barkiem. I znowu staramy się troszkę wypchnąć nogę do boku. Ręka oporuje. Czyli troszeczkę takiego aktywnego rozciągania. Super. I wracamy do centrum. Uginamy obie nogi. Złóż stopy, złącz je razem wnętrzami. Kolana na boki i supta, przepraszam, sama Baddha Konasana. Supta jest jak leżymy na pleckach. Chwytamy zaplecionymi dłońmi nasze stopy. Kilka razy ruszamy nogami góra-dół. Ekstra. I staramy się teraz aktywnie ściągnąć kolana do podłogi, wyciągając się jednocześnie tułowiem do góry. Czubkiem głowy chcemy dotknąć sufitu albo nieba. I delikatny skłon do przodu. Wracamy do góry. I jeszcze cztery, trzy, dwa i ostatni raz. Świetnie. I przechodzimy sobie E, wracamy tułowiem do centrum, krzyżujemy nogi. Wyciągając ręce do przodu, rozkładamy nogi szerzej. Jeżeli chcesz, tutaj może przydać się kocyk, albo ułóż się tak jak ja wzdłuż tego długiego końca, krańca maty. Rozkładamy sobie nogi dosyć szeroko i wchodzimy sobie do delikatnej pozycji żaby, czyli chcemy, żeby ta pozycja była na takie siedemdziesiąt, maksymalnie siedemdziesiąt procent naszych możliwości, czyli to jest szpagat poprzeczny z ugiętymi nogami. Odkładamy sobie przedramiona z przodu. Ja może obrócę się troszkę bokiem, będzie wtedy lepiej widać. Stopy możemy mieć zadarte albo przyciągnięte do siebie. Zobacz, w której pozycji czujesz się bardziej dzisiaj komfortowo, albo może dzisiaj masz ochotę na więcej wyzwania, to możesz też jak najbardziej pobawić się tą pozycją. I kołyszemy się tutaj do przodu i do tyłu. Super. Staramy się teraz wycofać miednicę, czyli wędrujemy miednicą w stronę pięt i poruszamy tutaj miednicą do przodu i do tyłu. Nie wiem, czy te zajęcia nie powinny być zajęciami z twerkowania. <laughs> Świetnie, teraz wysuwamy się mocniej do przodu i tutaj też poruszamy miednicą do przodu i do tyłu. Świetnie. Wyciągamy się do przodu, znajdujemy jak najwięcej gracji, wracając sobie nogami do siebie, <laughs> czyli wychodząc z tej pozycji. Pozycja sfinksa, przedramiona na matę, uginamy kolanka i przekładamy sobie kolanka z jednej strony na drugą. Super. O, cudownie. Wracamy do centrum, przyciągamy pięty do pośladków, przeciągamy klatkę piersiową między ramionami, stopy chcą dotknąć tyłu nóg, tak jakbyśmy chcieli się podrapać z tyłu głowy i wyciągamy czubek głowy do sufitu. I zostajemy tutaj jeszcze na pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i odłóż nogi z powrotem na matę. Możesz rozłożyć je szerzej, poruszaj troszkę miednicą i kładziemy się w pozycji krokodyla, odkładając sobie dłoni na dłoni, odkładając czoło na, na naszych dłoniach. I zamknij na chwilkę tutaj oczy. Hmm, poczuj swój oddech. Ruch klatki piersiowej, brzucha na macie.
I zobacz też, gdzie możesz znaleźć miejsce w swoim ciele na oddech, kiedy klatka piersiowa dociska się do maty, czyli ten ruch żeber do przodu jest ograniczony. Spróbuj posłać swój oddech do bocznych żeber, do pleców. Daj sobie tutaj jeszcze czas, taki moment, żeby ukoić teraz układ nerwowy przez spokojne, długie wydechy, starając się, żeby każdy kolejny wydech był odrobinę dłuższy od każdego kolejnego wdechu. Super. I odłóż dłonie po bokach żeber, odpychając się od maty. Siadamy sobie na piętach. Złóż dłonie przed klatką piersiową. Uśmiechnij się do siebie i podziękuj sobie za dzisiejszą praktykę. Zacznij pocierać dłoń o dłoń, tak żeby dłonie stały się ciepłe i przyłóż je do swojej twarzy. Otwieramy powolutku oczy, możesz mrugnąć kilka razy i rozsuwamy dłonie. Dziękuję Ci pięknie za tą dzisiejszą praktykę. Daj mi znać, jak czują się Twoje nogi po tej praktyce dzisiaj, a może nawet jutro i pojutrze. <laughs> I widzimy się na macie na następnej praktyce. Miłego dnia.